Słuchajcie, widzowie, nagrywam dzisiaj premierę Minecraft. Będzie bardzo dużo gierek, dlatego oglądajcie. To nie będzie muzyka, tylko Minecraft dużo gierek. To będzie za 20 minut, za 20 minut. Już to nagrałem, będzie epicka premiera. Filmik zobaczycie, ile będzie trwał. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę i subskrypcję. A mój film już leci na YouTube. Możecie go już za niedługo oglądać. Ten filmik będzie bardzo fajny. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. Ten film jest bardzo fajny i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Mam nadzieję, że będzie fajny, dobry głos. Jeżeli nie, nieważne. Ale pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, aby była premiera i aby już 16 pozostało procent. Patrzę ciągle na komputer. Przesyłanie w tego filmu. Dlatego zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Chcę, abyście oglądali ten filmik i przygotujcie się, aby go oglądać. Trwa, nie powiem wam, ale bardzo długo. Dlatego zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Specjalnie się postarałem i piszcie w komentarzach no, na tym wcześniejszym, gdzie nagrywam grani, aby było jak najwięcej łapeczek w górę. Nie, i piszcie w komentarzach, że mam codziennie nagrywać, to będę codziennie nagrywał. Jeżeli będzie więcej głosów na codziennie, jeżeli będzie mniej głosów na codziennie, to nie będę codziennie nagrywał. Ale głosujcie na codziennie, to pa!